Siemanko, witam was w ostatnim odcinku Imperializm Polskich Lig. Zostało już tylko jedenaście drużyn. Mam nadzieję, że jest jeszcze drużyna, której wy kibicujecie. Zostało to jeszcze Pogoń, Kalisz, Odra, Tychy, Motor Lublin, yy, czy jeszcze może nawet Jagiellonia. Mam nadzieję, że to jest drużyna, której kibicujecie. Nie ma Lecha Poznań, są jeszcze jego rezerwy, więc dosyć ciekawa sytuacja. Przypominam oczywiście o Instagramie, także o Discordzie, gdzie możecie gadać z innymi subskrybentami, widzami na temat różnych serii na moim kanale. No i oczywiście przypominam także o subskrypcji, bo jeśli nie chcecie przegapić kolejnych imperializmów, które będą na kanale, tak jak na przykład z francuskich lig, czy z hiszpańskich, czy z angielskich, no to oczywiście zostawcie subskrypcję, bo jak nie, to możecie je przegapić. Ja myślę, że tego nie chcecie. No ale co, ja mam nadzieję, że tutaj wasza drużyna jeszcze została. No teraz przejdźmy już do tego ostatniego odcinka, no i w końcu zobaczymy, kto będzie mistrzem Polski w naszym imperializmie. Jako pierwsza na kole wylosowana jest Miedź Legnica, która atakuje w prawą stronę. No i to jest atak na Odrę Opole, więc no widzimy obydwa składy, wyrównane szanse. No i to widać, bo Odra Opole wygrywa w karnych dopiero cztery do trzech, a mecz zakończy się wynikiem jeden do jednego. No i Odra Opole znów się powiększa, zyskuje nawet spory teren, no i zyskuje dwóch zawodników, są nimi Kapino oraz Schwarz. Następnie wylosowane jest G K S Tychy, atakują w górną lewą stronę, no i widzimy, że atakują na Odrę, więc no Odra, która dopiero co wygrała swoje spotkanie, a G K S Tychy, który po ostatnim odcinku naprawdę się mocno wzmocnił. Teraz widzimy obydwa składy, no niby podobne szanse, no ale jednak G K S Tychy są lepsi, no i udowadniają to w tym meczu, bo wygrywają dwa do zera to spotkanie i zyskują naprawdę bardzo duży teren. No i co jest też ważne, to ilość i jakość zawodników, których zyskują. No bo zyskują właśnie takich piłkarzy jak Ishak, Kapino, Iwanow, Schwarz, Makuszewski, Jakubowski, Oko oraz Bargiel. Następnie wylosowana jest Jagiellonia Białystok, która atakuje w dół. No i ona atakuje na Motor Lublin, a wiem, że dużo z was kibicuje tej drużynie. No widzimy obydwa składy, no Jagiellonia jest lepsza, ale no zobaczymy. No ale niestety Motor Lublin odpada, przegrywają cztery do dwóch to spotkanie. No i Jagiellonia zyskuje kolejny teren, no i zyskuje też dwóch zawodników, są nimi Król oraz Retlewski. Następnie wylosowana na kole jest Skra Częstochowa, czyli w końcu ta drużyna z Częstochowy jest też wylosowana w naszej serii. No i oni atakują w prawy dolną, prawy dolny róg, no i atakują na G K S Tychy, no bo są praktycznie otoczeni przez nich. No i widzimy dwa składy, no G K S Tychy ma o wiele, wiele lepszą drużynę. No i wygra to spotkanie, ale tylko dwa do jednego, no ale przyjmuje ten teren, więc już naprawdę dominuje mocą tutaj dół Polski, a nawet lewą stronę, tam jeszcze rezerwy Lecha Poznań zostały, no ale zyskują zawodnika, którym jest Babiarz. Dopiero co o nich mówiliśmy, no i właśnie zostały wylosowane rezerwy Lecha Poznań, no i atakują w prawą stronę. No i wiem, na kogo to jest atak, to jest atak na G K S Tychy, widzimy obydwa składy. No, Tychy mają o wiele lepszą drużynę, no i udowadniają to, wygrywają dwa do jednego to spotkanie.
No i zyskują kolejny teren i to spory teren i cała już lewa część Polski jest ich. No i zyskują czterech zawodników, są nimi Diudis, Machaj, Kuźma i Pawłowski. Następnie wylosowana jest Pogoń Szczecin, która także ma duży fanbase w tej serii. No i oni atakują na G K S Tychy, bo widzimy, że tak naprawdę mogą tylko na nich zaatakować, mimo że z prawej strony tam mają granicę z Jagiellonią, no to biorąc pod uwagę, gdzie jest Szczecin, no to nie mają szans, żeby ich tam zaatakować. No i teraz widzimy obydwa składy, no Tychy już się mocno polepszyły. No i widać to, bo wygrywają jeden do zera to spotkanie, no i dzięki temu przyjmują kolejny teren, no już naprawdę mają, myślę, że ponad pół Polski nawet jest teraz ich terenem. No i zyskują też kilku naprawdę dobrych zawodników, takich jak Grosicki, Zwoliński, Luan Kapani, Frączczak oraz Kuzimski. Nie dość, że każdy atakuje Tychy, no to teraz już zostali wylosowani na kole, no i widzimy, że atakują w prawą stronę. No i to jest atak na Termalikę, widzimy obydwa składy, no myślę, że Tychy już są nie do zatrzymania. No i znów wygrywają tym razem trzy do jednego, no i zyskują kolejny teren, naprawdę mocno dominują tę mapę. No i zyskują kilku zawodników, takich jak Małecki, Domiński, Dąbrowski, Eisenchart oraz Adamek. Następnie wylosowany jest Radomiak Radom i co ciekawe, on dotrwał do top cztery, nie będąc ani razu w żadnej walce tutaj, więc no i to jest ich pierwsza walka. No i oni atakują na górę, no i to jest atak na silnego przeciwnika, bo to jest atak na Jagiellonię. No i widzimy obydwa składy, no Jagiellonia o wiele lepsza drużyna, no i wygrywają ten mecz trzy do dwóch, więc mimo wszystko mieli trochę problemy, no ale widzimy, przejmują ten teren, no i już zostały tylko trzy drużyny na tej mapie, no i zyskują zawodnika, którym jest Rossi. Widzimy, zostały tylko trzy drużyny, są nimi G K S Tychy, K K S Kalisz, no i Jagiellonia Białystok. No i zobaczymy, kto teraz na kogo zagra i kto ma już pewne miejsce w finale i kto zagra w tym półfinale, to jest też ważne. No i zobaczymy to już teraz, bo wylosowany na kole jest K K S Kalisz, który atakuje w prawą stronę. No i widzimy, to jest atak na Jagiellonię. Widzimy obydwa składy, no i jak myślicie, kto wykupi sobie bilet do finału z ty-, G K S Tychy? No zobaczmy, jaki jest wynik tego meczu. No i w tym spotkaniu doszło aż do karnych, które to K K S Kalisz wygrało pięć do czterech. Po meczu to się skończył wynikiem trzy do trzech, więc y, niesamowite. K K S Kalisz, które nie było w ogóle faworytem w tym spotkaniu, wygrywa i melduje się w finale. No i widzimy, przejmuje teren, no i mamy praktycznie podzieloną na pół naszą Polskę z lewej strony i dół ma yy, yy, mają Tychy, przepraszam, a z prawej strony jest K K S Kalisz. No i K K S Kalisz też zyskuje niesamowitą liczbę zawodników, którzy bardzo mocno polepszą ich drużynę, bo do nich przy-, przechodzi Josue, Imaz, Wolski, Rossi, Pawłowski, Turek, Firlej, Sadowski, Retlewski, Włodyka oraz Witan. Widzimy, no Polska jest podzielona na pół, no i zobaczmy, jak prezentują się składy obu drużyn na ten finał. Jeśli tylko zaprezentuję te drużyny, no to chciałem wam podziękować oczywiście za to, że oglądaliście tą serię. No i poprosić was o subskrypcję przed tym finałem, zanim dowiemy się, kto wygrał. No i też, y, przeprosić tych kilku, co się irytowało trochę wszystkimi błędami, które mogły być tutaj zrobione przeze mnie w tej serii. No ale nagrywam dużo na zapas, bo przez miesiąc mnie nie będzie. Jak widzicie ten filmik, no to już chyba nawet mnie nie ma w domu. No i żeby nie było pusto na kanale, to musiałem nagrywać na zapas, no i przez to po prostu błędy, nieuwagi się zdarzają, bo jeśli się od rana do wieczora pierwszy nagrywa, no to już się nie wyłapuje takich błędów, y, przy wymówieniu czegoś czy coś takiego. No, że w dodatku w ogóle nie oglądam polskiej piłki, no i że już jestem ponad pół, połowę mojego życia za granicą, e, no to niestety czasami w polskim języku są jakieś, e, braki, no ale mam nadzieję, że i tak seria się podobała. No i teraz już, y, przejdźmy do tego, kto wystąpi w tym finale. No i zaczynamy od składu K K S Kalisz. Na ataku Firlej, Imaz oraz Pawłowski. Na lewym wahadle jest Turek, w środku pola Josue oraz Wolski, na prawym wahadle jest Milos, w obronie Nacho Monsalve, Rossi oraz Sodowski, no a na bramce jest Witan. Na ławce za to są tacy zawodnicy jak Giel, Gordillo, Włodyka, Łęczkiewicz, Gawlik, Głaz oraz Górski. No, drużyna y, o wiele lepsza niż oczywiście drużyna Kalisza z początku naszej serii, no ale zobaczycie, że przeciwnicy mają troszeczkę lepszy skład. No i zobaczmy, bo G K S Tychy naprawdę ma niesamowitą drużynę na ataku Iwi Lopez, Ishak oraz Podolski. Już na samym początku widzimy o wiele lepszą jakość w tej drużynie. No a w pomocy jest, y, tak samo dobrze, bo na lewym wahadle gra Grosicki, y, na środku Atanasow i Chwarz, na prawym wahadle Wójtkowicz, na w obronie jest Iwanow, Koj oraz Dalić, a na bramce jest Diudis, więc naprawdę bardzo silna jedenastka. Na ławka też jest, no, bardzo silna, bo na niej znajdziemy takich zawodników jak Zwoliński, Kądzior, Domiński, Dąbrowski, Buchta, Dawid Junca oraz Kapi-, Kapino. No i żeby podsumować te statystyki, no to widzimy, że atak Kalisza wynosi średnią sześćdziesiąt pięć oceny ogólnej, A atak Ty, Tychy wynosi aż siedemdziesiąt dwa, więc tutaj widzimy naprawdę wyższą jakość. Jeśli chodzi o pomoc, no to z jednej strony jest sześćdziesiąt pięć ocen ogólnie, z drugiej sześćdziesiąt osiem, więc tutaj także są lepsi od swoich przeciwników. No i w obronie tak samo jest deklasacja. W, w drużynie Kalisza obrona jest oceniona na mniej więcej sześćdziesiąt, no a w drużynie G K S-u Tychy ona jest na sześćdziesiąt dziewięć, więc widzimy, że w każdym możliwym aspekcie G K S Tychy są lepsi od swoich przeciwników. No i tu mam niestety złą nowinę, bo nie da, nie dałem rady po prostu zagrać tego meczu tak, żebym nie sterował żadną z tych drużyn, więc niestety nie będzie zagranego meczu, tak jak to miało miejsce w Imperializmie y, dwustu jedenastu państw. Nie mogę zagrać tego finału, nie wiem, mod mi nie chce działać, żebym mógł grać ten finał bez kontroli żadnej z tych drużyn. No więc niestety przesymulowałem to spotkanie, no i zobaczmy, kto to wygrał. No i ten mecz został wygrany dwa do zera przez G K S Tychy, czyli to oficjalnie oni są mistrzami Polski. Bramki trafili Grosicki oraz Iwanow. No i co, zobaczmy teraz ta mapa, widzimy, całkowicie jest czerwona, G K S Tychy ma już całą Polskę. No i to jest oficjalnie koniec naszej serii, koniec, koniec imperializmu polskich lig. Ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, za śledzenie tej serii, no i za wszystkie subskrypcje, lajki i też pozytywne komentarze, które były pod tą serią. Teraz nie będzie imperializm aż do wyjścia nowej Fify, bo ja wyjeżdżam, a imperializm zabiera za dużo czasu, żeby nagrać, więc nie dałem rady nagrać żadnego imperializmu na zapas, ale w F C dwadzieścia cztery, czyli myślę, że tak pod koniec września będą nowe imperializmy z różnych lig, różne pomysły mam już na nowe imperializmy, więc mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, żeby nie przegapić tych nowych serii. No a w międzyczasie będą też inne serie na kanale, więc mam nadzieję, że wam się spodobają. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, oczywiście przypominam jeszcze raz o subskrypcji, także o Instagramie i Discordzie. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już niedługo, cześć!